Cześć, z tej strony Łukasz Skałba, komórkomania kropka p l. Zaczynamy drugi odcinek Appshakera, czyli naszego cotygodniowego przeglądu gier i aplikacji na Androida. W dzisiejszym odcinku zobaczycie między innymi polską grę logiczną oraz apkę, która wesprze waszą produktywność. Zaczynamy! Stitch It to aplikacja dobrze znana użytkownikom urządzeń z systemem iOS. Pobrali ją oni ponad czterysta tysięcy razy. Od niedawna w Google Play znajdziemy również wersję na Androida. Cała filozofia apki opiera się na łączeniu zrzutów ekranu. Jej twórcy uważają, że wysyłanie innym kilku screenów przedstawiających na przykład jakąś rozmowę jest, łagodnie mówiąc, nieeleganckie. Ich program umożliwia więc połączenie tych screenów w jeden długi, przedstawiający całą konwersację. Robi się to banalnie prosto. Na początku robimy screeny. Następnie wybieramy, który z nich chcielibyśmy połączyć. Potem dopasowujemy wszystko tak, aby dół pierwszego screena odpowiednio dopasował się do góry kolejnego. Analogicznie robimy oczywiście z każdym kolejnym zrzutem ekranu. Gdy skończymy, naciskamy przycisk Stitch It i czekamy na efekt. Na połączonym zrzucie ekranu możemy rysować, a personalne dane ocenzurować. Pełna wersja usuwa reklamy oraz znak wodny apki oraz znosi limit screenów. W darmowej wersji możemy bowiem maksymalnie połączyć trzy zrzuty ekranu. Teraz pora na grę z gatunku Endless Runner. Rooms of Doom wyróżnia się tym, że rozgrywka toczy się w różnych pokojach. Nie mamy więc w nieskończoność tych samych przeszkód, tylko co chwilę zaskakuje nas coś nowego. Co najważniejsze, za każdym razem zmienia się również mechanika gry. Przez moment mamy więc coś na wzór Flappy Bird, potem nurkujemy w głębinach oceanu, omijając rażące nas prądem ryby, po kilku sekundach jedziemy górskim wagonikiem, aby na koniec ześlizgnąć się po pajęczej nici. Pomieszczeń jest naprawdę sporo. Tak samo zresztą jak potworków, którymi możemy sterować. Nowe pomieszczenia i stworki odblokowujemy wraz z postępem gry. Podczas pojedynczej rozgrywki przemieszczamy się kolejno przez wszystkie dostępne pokoje. Gdy uda nam się nie zginąć, zaczynamy od początku, tylko że w szybszym tempie. Grę stworzyli twórcy hitu Crossy Road i powiem wam, że możecie pobierać ją w ciemno. Rooms of Doom to zabijacz czasu godny polecenia. Forest to aplikacja, której głównym zadaniem jest zwiększenie naszej produktywności. Jeśli korzystaliście kiedyś z technik Pomodoro, to na pewno zamysł apki nie będzie wam obcy. Wszystko opiera się tutaj na sadzeniu krzewów i drzew. Ale zapytacie, co do tego ma nasza produktywność? Na początku wybieramy czas, przez który chcemy być w pełni skupieni na jakimś zadaniu. Im będzie on dłuższy, tym większe drzewo zasadzimy. Gdy wyjdziemy z aplikacji przed upływem wybranego czasu, nasze drzewo uschnie. Jeśli natomiast powstrzymamy się od używania telefonu, nasze drzewko zostanie dodane do widoku dnia, czyli do lasu. Duży las oznacza więc produktywny dzień. Brzmi to w sumie trochę absurdalnie, ale jeśli macie problem z koncentracją, polecam wypróbować. U mnie sprawdziła się ona wyśmienicie. Możliwości leśnej apki możemy rozszerzyć dwoma pakietami. Pierwszy z nich dodaje możliwość synchronizacji danych z chmurą oraz pokazuje rankingi znajomych i innych użytkowników. Drugi natomiast pozwala tworzyć dowolne tagi, czyli różne czynności, na których chcemy się skupić. Ta wersja oferuje również dużo bardziej zaawansowane statystyki. Obydwa dodatki usuwają również reklamy i kosztują około czterech złotych.
Klocki to gra logiczna stworzona przez Polaka. Naszym zadaniem jest połączenie wszystkich linii w jedną. Nie jest to wcale takie łatwe, jak się wydaje, gdyż tytułowe klocki, na których narysowane są linie, znajdują się w przeróżnych konfiguracjach. Nie bez znaczenia będą tu więc zdolności przestrzenne i spostrzegawczość. Mimo że zarówno oprawa graficzna, jak i mechanika gry są raczej proste, to w gierkę warto zagrać. Kosztuje ona około czterech złotych. Tak jak tydzień temu, tak i dzisiaj do naszego zestawienia załapał się również kalendarz. Zwykłe aplikacje tego typu oferują zazwyczaj kilka widoków, na przykład widok dnia, miesiąca czy listy wydarzeń. Jak sama nazwa wskazuje, OneView Calendar wyróżnia się tym, że oferuje tylko jeden widok. Cały trik polega na tym, że ten jedyny widok możemy swobodnie zoomować. Tak więc gestem uszczypnięcia możemy wszystko oddalać aż do widoku lat. Odwrotny gest spowoduje płynne przejście do widoku minut. Wszystko działa idealnie płynnie, a interfejs i wydarzenia skalują się perfekcyjnie. Ciekawie działa również mechanizm dodawania nowych wydarzeń. Wystarczy, że przeciągniemy kółko z plusem w odpowiednie miejsce, a jego czas zapisze się automatycznie. Gdy przesuniemy kółko w oddalonym widoku, automatycznie zapisze się dzień wydarzenia. Gdy natomiast zrobimy to w bardzo bliskim widoku, możemy ustawić je co do minuty. Teraz pora na grę Eden. Polega ona na tworzeniu cywilizacji, a właściwie to bardziej na opiekowaniu się małą społecznością, która ni stąd, ni zowąd pojawiła się w niezamieszkałej przez nikogo Szkocji. Naszym zadaniem jest dbanie o morale mieszkańców, pozyskiwanie surowców oraz wykorzystywanie ich do budowy różnych budynków. Te z kolei są potrzebne do przetrwania i zaspokajania coraz to bardziej wygórowanych potrzeb osadników. Grafika nie zachwyca, ale mechanika rozgrywki jest całkiem przyjemna. Nie jest to może typowy R T S, więc tym bardziej zachęcam do wypróbowania gierki. Ostatnią propozycję potraktujcie z przymrużeniem oka. Umożliwia ona bowiem dodawanie do naszych zdjęć bandyckich dodatków znanych z memów. Mamy mnóstwo okularów, złotych łańcuchów i różnych fajek. Może nie jest to najpotrzebniejsza apka na świecie, no ale cóż, nikt nie powiedział, że tylko takie będziemy prezentować w AppShakerze. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Piszcie w komentarzach, jak wam się podobają nasze propozycje oraz podrzucajcie własne. Być może to właśnie one pojawią się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.